Cześć, witamy Was w świecie wielopieluch. Ja jestem Agnieszka.
Cześć, ja jestem Basia.
Basia jest mamą półtorarocznego Piotrusia i używa wielopieluszek, które właśnie tutaj widać. I chciałam się dowiedzieć, jak to w ogóle zaczęła się Twoja droga z wielopieluchami. Jak na nie trafiłaś, co Cię zainspirowało do tego, żeby ich używać?
Tak naprawdę długo jeszcze przed ciążą interesowałam się tematem zero waste, ekologii i, i z tym powiązanych rzeczy. I tak jakby naturalne było dla mnie, że nie chcę generować wiel- dużej ilości odpadów przez pieluchy, co jak wiemy jest naprawdę horrendalną ilością w przypadku małych dzieci. I już w ciąży zaczęłam szukać rozwiązań takich, które właśnie zbliżałyby nas bliżej natury, jak to zrobić, żeby nie produkować tylu odpadów. No i tak trafiłam na, na Wielopielo. Sporo moich koleżanek kręciło się już w tym temacie, także, także było mi łatwiej, bo miałam znajome, które mogły mi w tym pomóc.
Czy na początku wydawało Ci się trudne? W jaki sposób dotarłaś do tego, jakich pieluszek chcesz używać? Ponieważ wiemy, że jest no mnóstwo systemów. Można używać pieluszek, które są w całości, wszy- z wszytymi wkładami.
Mhm.
Można używać wkładów, które, które się wymienia cały czas. Można używać kieszonek, gdzie wkłada się wkład do środka i pieluszka wtedy jest jakby w całości. Jak, jak ta droga wyglądała wtedy?
Szczerze mówiąc, jak zaczęłam na początku, wpisałam w ogóle w wyszukiwarkę wielorazowe pieluszki, po prostu byłam przerażona. Jak zaczęłam czytać te wszystkie skróty, A I O, coś tam, czytam, w ogóle tak sobie myślę, jak to będzie? Pamiętam, jak wysłałam mojej mamie jakiś wpis na blogu, gdzie właśnie były wszystkie skróty rozwinięte i pamiętam, jak rozmawiałyśmy, że moja mama opowiadała, kiedyś to było prosto się brało tam tetrę i ceratę, a ja tak sobie myślę, tetra i cerata brzmi jeszcze gorzej niż te wszystkie skróty. No ale stwierdziłyśmy, dobra, jakoś to ogarniemy, będzie dobrze. I tak naprawdę ten pierwszy, te, ta pierwsza styczność była taka dla mnie trudna, a później, kiedy już tak jakby zobaczyłam, że w sumie chyba najlepszym rozwiązaniem będzie dla mnie pul, czyli materiał powleczony taką specjalną substancją, która zapobiega przeciekaniu, to stwierdziłam, że okej, to w sumie nie jest takie trudne, jak się wydawało. I tak naprawdę jeśli się, jeśli się zdecyduję na któryś tam system, no to będę sobie nim szła i tylko te wszystkie skróty i te wszystkie opowieści na początku mnie trochę przeraziły, ale stwierdziłam, że to jest naprawdę bardzo proste i w sumie nie ma z tym żadnego problemu.
Czyli generalnie używasz w większości po prostu otulaczy, w które wkładasz konkretny wkład.
Tak, na początku to był mój ulubiony system, jak Piotrek był mały. Kupiliśmy całą wyprawkę w rozmiarze mini O S. O S, czyli one size, czyli jeden rozmiar. To jest ten rozmiar mini, czyli troszeczkę mniejszy. I, i to był mój na początku ulubiony system. Otulacz, do tego wkładzik, także super to, super to działało. Dopóki Piotrek był taki, taki bardzo mały i bardzo jeszcze nie aż tak mobilny jak teraz.
Po czasie zdecydowaliśmy się, wymieniając naszą, naszą wyprawkę na ten większy rozmiar, stwierdziliśmy, że, że spróbujemy też kieszonek i w sumie kieszonki jakoś teraz najbardziej nam chyba przypasowały. Otulaczy też używamy, ale, ale kieszonki są u nas tak jakby numerem jeden, bo one są takie, że mm, wkłada się ten wkład do środka i on nie ma zbyt dużej możliwości przesuwania się. A kiedy ma się małe dziecko, które tak, bardzo szybko chce uciec z przewijaka i jak najszybciej skończyć ten proces zakładania pieluchy, to wydaje mi się, że nawet prościej się zapina chyba e, kieszonkę niż pampersa takiego klasycznego, jednorazowego.
Bardzo ruchliwe. Mhm.
No i dużym też plusem jest to, że dzieci nie mogą tak łatwo rozpiąć takiej wielorazowej pieluszki, e, niż, tak jakby jest trudniej rozpiąć pieluszkę niż pampersa.
Mhm, no właśnie, bo są czasami pieluszki, które się na napy w jakiś sposób tutaj montuje, a są takie na, na, guzi-, na rzepy i na napy.
Tak.
I, i w jaki sposób właśnie Ty to sobie wybierasz, które, które kiedy? Czy, czy zamiennie stosujesz?
W sumie nie ma chyba dużej różnicy. Teoretycznie rzepy są prostsze w... Dzięki rzepom jest łatwiej dostosować obwód w brzuszku, ale w sumie jakoś nie, nie było mi takie rozwiązanie potrzebne. Te napy, które są tutaj, są, są dla mnie ok i bez problemu można je zapinać. No i dziecko nie ma takiego łatwego dostępu do rozpięcia <laughs> tej pieluszki.
Mhm. A używałaś właśnie takich form, jak wcześniej wspomniałaś, że tetra tak brzmiała dla Ciebie bardzo egzotycznie i tak w zasadzie w jakiś sposób bardzo też już oldschoolowo, czy też decydowałaś troszeczkę na to, żeby używać tetry, czy, czy, czy nigdy w ogóle nie miałaś z nią styczności?
Tak, na początku tylko używaliśmy tetry tak naprawdę. Tetra jest bardzo tanim materiałem, więc wychodzi, jeśli chodzi, jeśli patrzymy na finanse, to, to tetra wychodzi sporo taniej. Więc na początku tak, używaliśmy tetry. Dopiero później, kiedy już zawartość była trochę większa, to przeszliśmy na wkłady, bo są bardziej chłonne.
Mhm. Mhm. A jeśli chodzi o takie pierwsze problemy, pamiętasz, bo zaczęłaś bardzo wcześnie, jak Piotrek był noworodkiem, czy, czy już troszeczkę później?
Myślę, że Piotrek miał gdzieś z dwa, trzy tygodnie, kiedy zaczęliśmy, tak, dosyć, dosyć szybko.
Mhm, czyli szybko. Mhm.
Tak z pierwszych problemów miałam straszny problem, żeby ogarnąć to, jak się zapina pieluchę. Wiem, że to brzmi teraz w ogóle dla mnie jakoś dziwnie, ale przez to, że, że te napy są tutaj z przodu, koleżanka próbowała mi wytłumaczyć, że no musisz je zapiąć, żeby był tutaj mniej z przodu. I ja tak nie mogłam ogarnąć, że kurczę, który ten, którą tą napę do, do czego mam spiąć.
Do której?
Ale potem wchodziłam też na, na stronę producenta i tam były w sumie wszystko było dobrze rozpisane, jak to zrobić, więc chyba z tym miałam większy jakiś problem.
Mhm.
Ale generalnie to jest naprawdę, to jest tak proste wszystko w użyciu, że tutaj nie ma z czym mieć problemu.
A czy masz coś, co Ci się właśnie nie sprawdziło, co, co sobie kupiłaś, a potem wyszło, że totalnie jest to nie dla Was?
W sumie nie wydaje mi się. Na tyle robiłam dobry research w internecie i mamy też sporo grup na Facebooku, które, które opowiadają o wielopielo. I jest naprawdę ogromna społeczność, która jest bardzo pomocna. I, i wydaje mi się, że, że nie było większego problemu. Parę razy zamówiłam tak zwane Chinki, czyli takie pieluchy mm, z zagranicy, nie nasze rodzime polskie.
Mhm.
I wiedziałam, że to był dosyć, dosyć spory błąd, bo ich po prostu krój mi nie, nie odpowiadał za bardzo.
Mhm.
Nasze polskie pieluszki są węższe w kroku i, i to jest dużo lepsze i wygodniejsze.
Specjalnie uszyte w zasadzie w jakiś tam sposób, że jest wiele, większość y, ma konkretny rozmiar, gdzie Chinki często są w zasadzie w tak w dużej, w dużym uproszczeniu w zasadzie w jakiś tam sposób szyte.
Tak. Tak. Tak, to prawda. One są przede wszystkim bardzo szerokie w kroku. I to też tak zawsze miałam taki, takie poczucie, że nie wiem, czy wygodnie jest dziecku, więc tak, zaz- zazwyczaj używamy tutaj właśnie tych naszych polskich, olsztyńskich pieluch.
Mhm. Mhm. A jeśli chodzi o to, jak, jaka była reakcja otoczenia na początku? No bo generalnie jeżeli otaczamy się jakimś kręgiem ludzi, którzy używają wielopieluszek, no to nam się to wydaje naturalne, że można ich używać, znamy je, kochamy, lubimy, ale tak naprawdę społeczeństwo cały czas jest w jakiś sposób jeszcze do nich czasami nieprzygotowane. Czy jeżeli, jak ty powiedziałaś znajomym, czy, czy jakiejś dalszej rodzinie o tym, że będziesz używała wielopieluch, że używacie wielopieluch, jakie były ich reakcje wtedy na początku?
Szczerze mówiąc, spotkałam się raczej z pozytywnymi reakcjami, szczególnie jeśli chodzi o taką starszą część rodziny.
Mhm.
Pamiętam, jak wyjechaliśmy do, do mojej rodziny poza, poza miasto i ciocie były takie zachwycone, jakie to jest śliczne, jakie to jest mięciutkie i że w ogóle kiedyś to było tak trudno i że problem z praniem pieluch był naprawdę duży, no jednak w, w tych, nie wiem, dwadzieścia, nawet trzydzieści lat temu.
Mhm.
Jak im opowiadałam, że teraz to po prostu się wyciąga się to, co tutaj jest w środku i wkłada się to wszystko do pralki elegancko, tutaj nie ma większego problemu, no to były takie zachwycone, że o, szkoda, że za moich czasów nie było takich rzeczy, bo to jest naprawdę super.
Mhm.
No i ten argument po pierwsze o ekologii, tym, że nie produkujemy tak dużo odpadów, bardzo do nich trafiał, a po drugie to, że Piotrek urodził się na koniec maja i tak naprawdę całe lato, kiedy on był taki naprawdę malutki, było strasznie gorąco. Po prostu były upały po trzydzieści parę stopni i jak sobie pomyślałam, że on miałby się gotować po prostu, <laughs> kolokwialnie mówiąc, miałby sobie tyłek odparzać w takiej plastikowej, klasycznej pieluszce w takim pampersie, no to po prostu aż było mi go szkoda, więc to przede wszystkim było super, bo było mu chłodno po prostu w jego strefy intymne i, i nie było z tym problemu z jakimś odparzaniem, z takimi rzeczami, także, także super. Wszyscy bardzo pozytywnie na to reagowa- reagowali.
Przede wszystkim przez to, że, że pieluszki są śliczne. Dziecko, jak było lato, to tak naprawdę w, samym, w samej koszulce krótkiej i w samej pieluszce mogło sobie leżeć w wózku i, i nie gotował się, nie, goro- nie było mu gorąco, także same plusy tak naprawdę.
Mhm. A jeśli chodzi o ich przeciekanie właśnie, nie miałaś z tym jakichś problemów na początku, że, że jakoś tam nie szło i że, że cały czas trzeba było małego przebierać? Od razu byłaś tak wprawiona, żeby dobrze je montować na dziecku?
Miałam na początku problem z tym, że jednak Piotrek jest chłopcem i nie do końca zawsze wiedziałam, jak ułożyć to i owo, ale, ale po jakimś czasie nabraliśmy wprawy.
Mhm.
Wiadomo, zdarzyło się parę przecieków, dalej się czasami zdarzają przecieki, bo to czasami jest nieuniknione, jak za długo...
Tak jak w zwykłej takiej pieluszce kupowanej ze sklepu, tak samo w pampersie to...
No tak, ale no właśnie chciałam to powiedzieć, że tak samo z pampersem, tak samo nam się zdarzały wpadki, bo ktoś tam nie zauważył, że, że coś tam jest źle dopięte albo coś i, i wpadki się zdarzały.
Mhm.
No teraz wiadomo, że, że to już jest raczej bardzo sporadyczna sytuacja, ale generalnie ten materiał jest na tyle, te otulacze i, i kieszonki są na tyle, powiedziałabym, pancerne, że, że no to nie przecieka. Później kwestia też była tego, że musieliśmy wymienić wkłady na bardziej chłonne. Tetra właśnie zaczęła nam pomału przeciekać, ale to wynikało z tego, że po prostu Piotrek więcej sikał i, i to po prostu materiał był, była potrzeba, żeby już go wymienić na bardziej chłonny.
A czy Piotruś też śpi w pieluszkach wielorazowych?
Nie, Piotrek nie śpi w pieluszkach wielorazowych, a wynika to z tego, że Piotrek ma bardzo małą tolerancję na to, że, że czuje, że jest mu mokro.
Mhm.
Więc yy, ogólnie mieliśmy dużo problemów ze spaniem Piotrka, więc tak jakby stwierdziliśmy, że no tutaj musimy postawić nasz komfort trochę wyżej i, yy, i do spania zakładamy mu pampersy, bo po prostu on się na tyle szybko wybudza, kiedy ma na sobie pieluszkę i poczuje, że jest mu cokolwiek mokro, a też nie mieliśmy siły po prostu, żeby wstawać. Były próby, ale stwierdziliśmy, że, że tak jakby jest to dla nas zbyt męczące i jednak wiem, że są różnego typu wkłady, są kieszonki, formowanki.
Tak, formowanki właśnie też takie całe, całe, które są wkładem.
E, tak, tak, ale próbowaliśmy, ale stwierdziliśmy, że to nie jest dla nas i tak jakby ten tryb pół na pół, no, no nawet nie pół na pół, no ale w nocy jednak wolimy zostawić tego pampersach, bo to jest po prostu dla naszego komfortu, żeby on się tak mocno nie wybudzał.
Mhm. Mhm.
Ale wiem, że jest masa dzieci, moje koleżanki mają dzieciaki, które śpią bez żadnego problemu w formowankach, po prostu Piotrek jest bardzo wrażliwym dzieckiem i, i tak i z tego to wynika.
Całą noc. <laughs> Mhm. A jeśli chodzi o pranie tych pieluszek właśnie, bo to się wszystkim chyba wydaje głównym problemem, jak tak jeszcze nie znają wielopieluch, że one tak trzeba je suszyć i prać w kółko, i prać, i trzeba czekać, że wyschną. Czy to faktycznie jest taki problem, czy to te nowoczesne technologie jednak wpływają na to, że, że te pieluszki jednak schną szybko?
Wiesz co, dla mnie to nie jest problemem, ponieważ zajmuje się tym mój mąż. <laughs>
<laughs> Dobrze mieć takiego męża.
Także, także to nie jest coś, co mnie dotyczy. Ale wydaje mi się, że, że nie, nie jest to problematyczne. Tak naprawdę u nas z racji tego, że, że korzystamy z wkładów, no wcześniej z Tetry, nie korzystamy z tych pieluszek all in one, czyli, czyli wszystko w jednym.
Wszystko w jednym.
U nas jest to o tyle, dlatego też zdecydowaliśmy się na ten system między innymi, bo one po prostu szybciej schną, czyli jak wyjmiemy już sobie ten wkładzik mokry i mamy osobno kieszonkę albo otulacz, no to tak naprawdę nie, nie jest to aż tak problematyczne. Jeśli chodzi o pranie, no to wymagana jest jakaś tam systematyczność, ale przy małych dzieciach te ubrania i tak tak szybko się brudzą, że w sumie ta pralka i tak chodzi bardzo często, więc z tym większego problemu nie ma. Jeśli chodzi o jakieś tam zapachy czy coś, to też kupiliśmy sobie po prostu takie wiaderko z klapką, które zamykamy. Czasami wkrapiamy tam jakieś olejki eteryczne, ale w sumie nie jest to jakąś dużą koniecznością. Pralkę wszyscy mają w domu.
Mhm.
Mamy też suszarkę automatyczną, ale na początku jej nie mieliśmy, dopiero kupiliśmy ją niedawno. I w sumie ten, ten start z Wielopielo też mieliśmy bez suszarki i też nie było to jakimś większym problemem.
Mhm.
Tetra mega szybko schła, naprawdę to po prostu w parę, w parę godzin i to już było suche, nawet myślę, że krócej. Szczególnie jak suszyliśmy to na balkonie, no to w ogóle nawet nie ma o czym mówić, po prostu się to rozwieszało i to sobie schło. Godzinka, dwie na słońcu i, i tetra już tak naprawdę była sucha. No i warto też wspomnieć o tym, że jakieś tam ewentualne plamy na słońcu mega szybko się wybarwiają na, z powrotem do, do ładnego stanu, także
Mhm. A jeśli chodzi o właśnie aspekt finansowy używania wielopieluch, próbowałaś to jakoś przeliczyć, czy się opłaca, czy się nie opłaca, czy w zasadzie nie myślisz o tym, jest to jakby drugorzędna sprawa. Natomiast na pewno każda moja koleżanka, która używa zwyczajnie pampersów, zawsze narzekała na to, że cały czas trzeba myśleć o tym, żeby je po pierwsze mieć w domu i po drugie, że trzeba je cały czas faktycznie kupować i, i wykładać konkretną kasę na, na, na te pieluchy codziennie.
tak. No jasne, że tak. To takie, ja jestem taką wewnętrzną osobą, która bardzo lubi oszczędzać.
Mhm.
I oczywiście tak, jak na początku robiłam e, duże zamówienie, to, to pierwsze, no to zmroziło mnie, bo wydałam chyba pięćset albo sześćset złotych, ale stwierdziłam, że dobra, szaleję, kupuję wyprawkę taką nowiuśką, piękniusią, bo, bo chciałam zrobić coś, coś właśnie takiego, jak jeszcze byłam w ciąży. Ale znalazłam kalkulator na stronie którejś i tam właśnie był przelicznik, ile się zużywa pieluch, takich pampersów, a względem tego, jak, jak korzysta się z wielopielo. No i przeliczyłam mniej więcej, ile te pampersy by wynosiły. Złapałam się za głowę, że o, Jednak.
<laughs> No właśnie. Jak człowiek weźmie kalkulator do ręki i zacznie skrupulatnie liczyć, to faktycznie mogą mieć astronomiczne liczby.
Tak. Więc y, stwierdziliśmy, że, że no nie, plus jeśli się kupuje te pieluszki, no to jest na tyle dużo bazarków różnych w internecie, bez problemu można to odsprzedać, może z tego korzystać drugie dziecko, można to komuś podarować w rodzinie. Także to jest tak, że kupujemy te pieluchy, ale one zostają z nami. To nie jest coś, co się zużywa i musimy to wyrzucić.
Mhm. Mhm. Zwłaszcza są świetne materiały, które tak naprawdę właśnie są bardzo dobrej jakości i, i jakby się nie zużywają.
Tak. I tak naprawdę kilka dzieci może z tego korzystać, więc tak naprawdę ten aspekt finansowy też do nas przemawiał i nie generujemy tony odpadów, które non-stop ktoś musi wyrzucić i, i wynieść z domu, co, co leży tak naprawdę i śmierdzi, tylko zamykamy to do wiaderka, później do pralki, cyk i mamy nowe, czyste pieluchy, których można cały czas, cały czas z nich korzystać.
Mhm.
Moja przyjaciółka ma bliźniaki i mówiła, że też tak jakby aspekt dla niej był taki, nie jakaś, znaczy ekologia też wiadomo, ale głównym aspektem było to, że miała ogromny problem z tym, że ktoś cały czas musiał wynosić te odpady, a przy dwójce małych dzieci, no to to jest tak, ciężko wyjść z domu, to po pierwsze, a po drugie te, te pieluchy zawsze są w domu i, i zawsze są dostępne.
Mhm. Ciężko wyjść z domu tak naprawdę czasami nawet.
No jeśli się oczywiście wypierze, ale myślę, że, że ta systematyczność nie jest jakaś, jakaś trudna i tak czy siak wszyscy robią pranie, więc
Mhm. Mhm. A jeśli chodzi o wzory, bo wzory są naprawdę piękne, masz jakieś swoje ulubione, nie wiem, na przykład mąż e, woli Piotrka stroić w jakiś jeden wzór, ty na przykład w drugi, czy, czy się zgadzacie i pełna harmonia tu jest?
właściwie to wszystkie są ładne. Chyba jak widać moim ulubionym jest y, bodajże Noc w lesie, jeśli pamiętam dobrze nazwę.
Mhm. Piękna jest.
Tak, uwielbiam ten wzór, jest po prostu cudowny. Y, też mam w dzień w lesie, także jego, jego część jest w praniu oczywiście, także nie mam tutaj wszystkich, które, które mam. E, też moje serce po prostu podbiło jednorożce.
Piotrek nie protestuje.
Nie, absolutnie.
<laughs>
Piękne są.
A już ma swoje typy, które, które nosi, czy na razie jeszcze dość obojętnie?
Chyba nie robi mu to jakiejś większej różnicy, szczerze mówiąc.
<laughs> Jeszcze nie robi. Mhm.
E, pomimo tego, że Piotrek jest chłopcem, to, to ja właśnie lubię takie, takie wzory kolorowe i, i super wygląda też dziecko w tym.
Mhm.
Ale to tak naprawdę, no, ja też nie podchodzę do tego w ten sposób, że, że to jest coś tylko ładnego i to ma pięknie wyglądać, tylko dla mnie to jest przede wszystkim coś użytkowego, więc
Mhm. Mnóstwo korzyści tak naprawdę, bo jest i estetyczny, i finansowy, i ekologiczny, i czasowy też w jakiś sposób, bo nie trzeba o tych pieluchach cały czas myśleć, żeby były w domu tak naprawdę.
tak.
A jeśli miałabyś coś zmienić jeszcze właśnie w tym świecie wielopieluch, czy czegoś ci może brakuje, coś byś chciała właśnie podkreślić, że, że fajnie byłoby, żeby, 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 żeby coś zaistniało na przykład. Czy, czy wszystko jest? <laughs>
Szczerze mówiąc, są rzeczy, które wcześniej nie przychodziły mi do głowy, że będą mi potrzebne, a też się pojawiają. Piotrek, tak jak mówiłam, urodził się, urodził się pod koniec maja i w zeszłym roku, tak właśnie listopad, grudzień, to był początek rozszerzenia diety u Piotrka.
No i oczywiście ja sobie myślałam, o kurczę, trzeba będzie to wszystko prać, bo jak się będzie jadł, to wszystko się będzie usmarowywał.
Mhm.
Po czym wchodzę, wchodzę na stronę y, Pupusa i patrzę, o, fartuszki!
Mhm.
O tym bym nie pomyślała, że w ogóle coś takiego jest.
<laughs>
Mm, Także, także korzystam jeszcze z, nawet z fartuszków właśnie z tego samego materiału co pieluszki.
Mhm. No tak, bo Pupus to nie tylko, zaznaczmy, pieluszki, ale też właśnie woreczki, które tw-, y, służą do przetrzymywania pieluszek, które można zabierać ze sobą, lub też maty, na których kładzie się dziecko, prawda, jeżeli, jeżeli je przewijamy.
Tak, tak.
Wkładki laktacyjne widzę też tutaj właśnie.
Tak, też właśnie chciałam Wam pokazać, bo to też było coś dla mnie bardzo istotnego, że, że coś takiego jest, bo też wkładki laktacyjne też sporo się jednak tego zużywa, a, a te wielorazowe też były super pod tym kątem, że nie czuć było tego plastiku na sobie, tylko rzeczywiście taki fajny, naturalny materiał, który, który chłodzi, szczególnie w lato, kiedy był właśnie ten największy, e, największe początki u nas e, i, i też bardzo, bardzo fajnie się sprawdza.
Mhm.
Tak, to nie jest moja droga mata do przewijania.
To nie jest mata.
To jest coś więcej niż mata, <laughs> ponieważ to jest, to jest bardzo wielorazowy przedmiot.
Mhm. Mhm.
To tak, znaczy generalnie to, to jest mata do przewijania, ale tak, to jest mata wszechstronna.
Mhm. Ale wie, wszechstronna bardzo mata.
To z nami jeździło w wózku, jak Piotrek był jeszcze takim właśnie małym bobusiem, jako taka podkładka, żeby ewentualnie jeśli się zdarzy jakiś przeciek, którego nie było, ale mój mózg był spokojniejszy, jeśli sobie wyłożyłam właśnie wózek matą, bo wiedziałam, że w razie czego tam, nawet czy jak mu się uleje, czy cokolwiek, no to, to materacyk jest zabezpieczony.
Mhm. Mhm.
Też często kładliśmy to właśnie na łóżeczko, czy tam na jakąś kanapę, gdziekolwiek tam on się kręcił, to po prostu rozwijaliśmy to, służyło jako kocyk, czy czasami jak...
Faktycznie to jest w ogóle bardzo też duże tak naprawdę.
No, tak.
Tutaj można z tym wszystko w zasadzie.
Tak jak tak naprawdę to jest jak kocyk jakiś, który można położyć.
Mhm.
Pamiętam, że kiedyś e, złapała nas straszna ulewa, jak szliśmy na spacer i też e, nie miałam czym po prostu przykryć dziecka, bo taka, wiesz, letnia ulewa, taka letnia burza, no to też mata wylądowała na Piotrku, żeby, <laughs> żeby nie zmógł.
Mhm.
Także dzięki temu, że, że to jest taki przyjemny, naturalny materiał, no to też jednak spełnia, spełnia wiele funkcji. Także po prostu ta mata do przewijania to jest coś, co kocham i jak tylko słyszę, że komuś się y, będzie rodziło dziecko, to to jest prezent, który wszystkim kupuję.
Ekstra, faktycznie i bardzo, bardzo użyteczny potem prezent, bo nawet jakby ktoś nie, nie używał wielopieluszek, to ta mata zawsze się wszystkim przyda tak naprawdę.
No właśnie. Tak, mój brat nie korzysta z wielopielo, a matę dostał i, i też mu się bardzo
Tak samo te woreczki też do wszystkiego. Ja na przykład już w tym momencie nie mam tak małych dzieci, ale woreczki zostały, nigdzie ich w ogóle nie, nie odsprzedałam, bo i czy na basen, czy gdziekolwiek są fenomenalne cały czas. One mają tą warstwę nie, nieprzemakalną tak naprawdę właśnie w środku i dzięki temu można zapakować tam wiele mokrych rzeczy też gdzieś przewieźć na przykład. Mhm.
Tak, my też używaliśmy tych, tych worków na basen, właśnie tego dużego, no a mniejszy na pieluszkę, jak coś tam się, coś tam się zdarzyło, no to, W trasie czy, czy na spacerze, to w pieluszkę brudną ładowaliśmy do worka, żeby nic tam nie wyciekło, nie zabrudziło nic ewentualnie i, i, i tyle.
Mhm. I się jedzie dalej.
Także no super.
<laughs>
Także te, tak jakby oprócz pieluszek te akcesoria są też mega użyteczne i, i bardzo pomocne. Tak, wkładki, mata, fartuszki, yy, worki, olejki eteryczne, czyli też można do, do, do wiaderka wkropić, także naprawdę dużo, dużo rzeczy.
Cały komplet. Mhm. Cały komplet. Mhm. Jak widzicie, pieluszki wielorazowe to nie jest żaden większy problem. Ludzie ich używają z wielkim powodzeniem, chwalą sobie każdy aspekt używania tych pieluszek. I zachęcamy w takim razie do zapoznania się tutaj z ofertą Pupus i wchodzenia na stronę, zamawiania, używania, bo naprawdę bardzo, bardzo warto. Dziękujemy.
Dzięki!
A tutaj przebierasz swojego synka.
Tak, tutaj mamy przewijak i wszystkie, wszystkie akcesoria, ale w sumie czy ktoś ma, czy ktoś używa wielopielo, czy ktoś używa zwykłych pieluch, no to tak czy siak musi mieć jakiś taki kącik do, do przebierania. E, tak, tutaj sobie na przewijaku zawsze rozkładamy matę, żeby, żeby trochę zabezpieczyć. E, tutaj mam wkłady właśnie, e, tetrę, której już teraz nie używam do, do przewijania. Używam jako e, coś zamiast chusteczek jednorazowych, e, czyli, czyli tam po prostu wycieramy. E, mam, używamy też papierków e, bibułek, nie pamiętam dokładnie jak one się nazywają, e, ale wkładamy je w pieluszkę, żeby tam czasami jak wiemy, że się zdarzy kupa, no to żeby trochę zabezpieczyć, żeby można było po prostu wyrzucić to do toalety, e, a nie zdrapywać.
I od razu nie trzeba czasami całej pieluchy od razu szybko prać, tylko w zasadzie można ją chwilę gdzieś tam jeszcze przytrzymać i, i z tą kupką gdzieś wyrzucić po prostu ten papierek.
Tak, dokładnie. E, tutaj mam zawsze sobie po praniu składam, e, właśnie wkładam od razu do pieluszek e, od, e, wkłady do kieszonek, do otuleczy, e, żeby było łatwiej e, później, szybciej, żeby było szybciej. <laughs>
Powiedz coś, Piotruś, o pieluszkach, jakie ty używasz lepiej.
Zostaw!
Na mikrofon przyjdzie czas.
Żeby szybciej można było założyć tą pieluszkę. Także tutaj też mamy pudełka, w których, w których trzymamy brudne pieluchy. W łazience jeszcze mamy większe wiaderko. Tutaj tylko tak, żeby było gdzie wsadzić to bezpośrednio.
A ile dziennie zużywacie mniej więcej wielopieluszek? Jak to wygląda? Czy wkładów właśnie samych?
Nigdy tego nie, nigdy tego nie liczyłam w gruncie rzeczy, ale no myślę, że tak z pięciu, ośmiu, ale to chyba tak, jak, tak jakby się pampersów używało.
Mhm. Mhm, tak też podejrzewam. A jeżeli chodzi o takie do, wzmacniacze, boostery, czyli takie coś, co, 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 co się dokłada do pieluszki i jest takie króciutkie, żeby wzmocnić jakby działanie, też, też używacie, czy nie ma potrzeby?
Weź zatrzymaj na chwilę, bo on mi zabrał mikrofon. E, tak, mamy kilka, używamy je właśnie na jakieś wyjścia, żeby była pewność, że, że, tam, <laughs> że tam nic się nie stanie. Tam nawet leży, możesz podać? Tutaj na wierzchu jest. Tutaj przy, e, tu po lewej stronie, e, wyżej, na samym wierzchu.
No
No, o tu jest. Widzisz, on jest taki bardzo cienki, ale, ale ma taki specjalny materiał i właśnie to, to bardzo dobrze wchłania wilgoć i, i dobrze odprowadza ją.
Mhm. Mhm. A takie są jeszcze wkłady sucha pupa. Takie, które się czasami dla dzieci też stosuje.
Yy, Suchej pupy nie używamy, bo, bo to jest mikropolar. Yy, Piotrek ma atopowe zapalenie skóry i to akurat mu przeszkadza i dosyć mocno yy, mu go odparza.
Mhm. Mhm.
Yy, Także używamy takich naturalnych materiałów. Bambus jest naszym ulubionym i on tak <laughs>
Bransoletka.
I on najlepiej u nas się sprawdza.
Mhm.
Także każdy tak naprawdę musi swój materiał znaleźć i, i zobaczyć to, co mu najbardziej odpowiada.
A ty jesteś wrażliwym chłopczykiem. Lubisz jednak naturalne materiały, Piotruś, tak?
Tak. Tak, no.
I koraliki widać też lubisz.
Wszystko lubię.